Gmina Golub-Dobrzyń to gmina położona w środkowo-wschodniej części województwa kujawsko-pomorskiego. Znajduje się blisko ośrodków miejskich, takich jak miasto Golub-Dobrzyń, Brodnica i Toruń. Gmina jest także dobrze skomunikowana przy drodze krajowej nr 15 oraz w odległości około 35 km od autostrady A1. Gmina cechuje się wysoką atrakcyjnością turystyczną. Posiada liczne walory krajoznawcze, w tym położenie wśród lasów, jezior, Grodno, Słupno, Owieczkowo, Oszczywilk i Gajewskie oraz rzekę Drwęcę. Gmina Golub-Dobrzyń zrealizowała przez ostatnie lata wiele przedsięwzięć, wykazując się przy tym umiejętnym pozyskiwaniem środków finansowych z wielu funduszy, m.in. z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego, Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych, Programu Rozwoju Gminnej i Powiatowej Infrastruktury Drogowej na lata 2016-2019 czy z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Gmina inwestuje również znaczne środki finansowe, które pochodzą z jej budżetu. Inwestycje w gminie Golub-Dobrzyń obejmują m.in. budowy, przebudowy i remonty dróg gminnych, ścieżek rowerowych, a także ciągów pieszo-rowerowych czy chodników. Gmina modernizuje również budynki użyteczności publicznej, w tym szkoły, przedszkola, żłobki, świetlice wiejskie i budynki OSP. Przez ostatnie lata doszło również do szeregu inwestycji w odnawialne źródła energii, m.in. instalacje fotowoltaiczne. Nie można również nie wspomnieć o budowie stref aktywności, boisk i miejsc rekreacji, a także realizacji projektów społecznych. Jedną z innowacyjnych inwestycji realizowanych w ostatnim roku przez gminę Golub-Dobrzyń było zadanie pod nazwą Zmiana sposobu użytkowania części istniejącej szkoły podstawowej wraz z niezbędną przebudową na inkubator przedsiębiorczości. Inkubator przedsiębiorczości w Sokołowie jest pierwszym i jedynym takim obiektem w powiecie golubsko-dobrzyńskim. W ramach prac przebudowano i zagospodarowano budynek po nieistniejącej niepublicznej szkole podstawowej. Budynek dotychczas był w złym stanie technicznym, przeciekający dach, odpadająca elewacja, stara instalacja elektryczna, zarywająca się podłoga, zniszczone drzwi wewnętrzne. Otrzymane dofinansowanie pozwoliło na przystosowanie budynku na potrzeby inkubatora. Wymieniono m.in. rurociągi wodne i kanalizacyjne, stolarkę drzwiową i dach. Pomieszczenia zostały odnowione i odmalowane. Na zewnątrz powstał utwardzony parking z drogą dojazdową. Wykonano podjazd dla niepełnosprawnych i nową elewację.
Zadaniem inkubatora jest wspieranie przedsiębiorców w procesie tworzenia przez nich działalności gospodarczej, inkubacji i pomaganie w funkcjonowaniu na rynku przez doradztwo i szkolenia. Poza przestrzenią biurową, sala konferencyjna i biura, inkubator pełni funkcję miejsca spotkań środowiska gospodarczego, współpracy publiczno-prywatnej i realizacji wspólnych projektów na rzecz przedsiębiorczości i konkurencyjności regionu. Wartość projektu wyniosła 1 126 212 zł. Gmina Golub-Dobrzyń na realizację tej inwestycji pozyskała ponad 90% dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata 2014-2020. Działanie 7.1 Rozwój lokalny kierowany przez społeczność. Inwestycją komplementarną do inkubatora przedsiębiorczości w Sokołowie, tworzonego w gminie Golub-Dobrzyń w ramach powstającej gminnej strefy ekonomicznej, jest powstały we Wrockach Park Przemysłowo-Technologiczny, w którym w ubiegłym roku zakończono drugi etap prac polegających na uzbrojeniu terenu. Na projekt przygotowanie i uzbrojenie terenu Parku Przemysłowo-Technologicznego we Wrockach gmina pozyskała ponad 2 800 000 złotych, co stanowiło 85% dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata 2014-2020. W ramach tego zadania wykonano m.in. budowę kanalizacji deszczowej, oświetlenia drogowego, kanału technologicznego i sieci wodociągowej. Prowadzone równolegle działania dotyczące promocji związanej z terenami inwestycyjnymi pozwoliły m.in. na udział pracowników gminy w Międzynarodowych Targach Budownictwa i Architektury Budma 2022 w Poznaniu, emisję w telewizji, prasie i stacjach radiowych spotów promocyjnych i artykułów sponsorowanych. Zakupiono również gadżety promocyjne, które są przekazywane potencjalnym inwestorom. Wykonano stronę internetową dedykowaną terenom inwestycyjnym oraz nagrano spot promocyjny. Kolejną dużą i ważną, szczególnie dla mieszkańców gminy, inwestycją było zakończenie w pierwszej połowie ubiegłego roku realizacji zadania pod nazwą Budowa sieci kanalizacyjnej na terenie gminy Golub-Dobrzyń wraz z przebudową gminnej oczyszczalni ścieków oraz budowa przydomowej oczyszczalni ścieków. Zadanie swoim zakresem obejmowało budowę przydomowej oczyszczalni ścieków w miejscowości Sokoli Góra, przebudowę gminnej oczyszczalni ścieków w Sokołowie oraz budowę sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Białkowo. Gmina Golub-Dobrzyń pozyskała na to zadanie wsparcie w kwocie 1 332 559 zł ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Pozostała część została pokryta z budżetu gminy. Wartość całkowita projektu wyniosła prawie 2,5 miliona złotych.
W ostatnich latach gmina Golub-Dobrzyń aktywnie pozyskiwała środki również na działania przewidziane w lokalnym programie rewitalizacji gminy Golub-Dobrzyń na lata 2017-2023. Dofinansowanie, które otrzymano z RPO, pozwoliło m.in. na realizację zadań pod nazwą Remont świetlicy wiejskiej w Owieczkowie wraz z zagospodarowaniem terenu oraz przebudowa drogi dojazdowej i chodnika bezpośrednio prowadzących do świetlicy. Remont pomieszczeń w szkole podstawowej w Sokołowie z przeznaczeniem na świetlicę wiejską, remont świetlicy wiejskiej w Ostrowitem wraz z przebudową drogi dojazdowej do świetlicy wraz z wejściem do świetlicy i parkingiem oraz remont świetlicy wiejskiej w Gajewie wraz z zagospodarowaniem terenu wokół z przeznaczeniem na boisko wielofunkcyjne wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Komplementarnymi projektami do zrealizowanych inwestycji były trzy projekty społeczne, dwa skierowane do osób pozostających bez pracy, pod nazwą Aktywizacja społeczna mieszkańców gminy Golub-Dobrzyń ze szczególnym uwzględnieniem sołectw Sokołowo i Sokoligóra oraz Aktywizacja społeczna mieszkańców gminy Golub-Dobrzyń ze szczególnym uwzględnieniem sołectw Gajewo i Ostrowite i projekt pod nazwą Klub Młodzieżowy w Gajewie, skierowany do dzieci i młodzieży w wieku szkolnym zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym. Wszystkie te inwestycje możliwe były dzięki środkom zewnętrznym z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Dotychczas na terenie gminy funkcjonowało 21 świetlic wiejskich. W czerwcu 2021 roku dokonano odbioru zadania pod nazwą Remont pomieszczeń w szkole podstawowej w Sokołowie z przeznaczeniem na świetlicę wiejską. Tym samym w gminie Golub-Dobrzyń w każdym z 21 sołectw obecnie funkcjonuje co najmniej jedna świetlica wiejska. Realizacja zadania możliwa była dzięki pozyskanym przez gminę środkom zewnętrznym z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata 2014-2020 w wysokości 95% kosztów kwalifikowanych. W drugiej połowie ubiegłego roku zakończono prace dotyczące zadania pod nazwą Przebudowa drogi wojewódzkiej 554 w miejscowości Węgiersk, polegająca na budowie ciągu pieszo-rowerowego, ciąg pieszy z dopuszczalnym ruchem rowerowym oraz budowa ścieżki rowerowej w pasie drogowym drogi wojewódzkiej nr 554 w miejscowości Węgiersk. Zgodnie z umową z wykonawcą powstała ścieżka rowerowa o długości prawie 850 metrów oraz ciąg pieszo-rowerowy o długości 191 metrów. W ramach zadania wykonano m.in. nawierzchnię ciągu ścieżki rowerowej oraz zjazdy, obramowania, obrzeża, poszerzenie jezdni, odwodnienie, krawężniki, oznakowanie i urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego. Powstał również pięciostanowiskowy obiekt Bike and Ride.
Na realizację tego zadania gmina otrzymała dofinansowanie w wysokości 85% kosztów kwalifikowanych z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata 2014-2020. Całkowita wartość inwestycji wyniosła 799 801 zł i 93 grosze. Gmina Golub-Dobrzyń aktywnie działa również na rzecz seniorów. W drugiej połowie 2021 roku w Paliwodziźnie powstał Klub Seniora. Dzięki środkom pozyskanym na inwestycje pod nazwą Remont części pomieszczeń świetlicy wiejskiej w Paliwodziźnie przeznaczonych na Klub Seniora, na które otrzymano dofinansowanie w wysokości 95% kosztów kwalifikowanych z RPO, seniorzy mogą odbywać zajęcia w wyremontowanych pomieszczeniach dostosowanych do ich potrzeb. Działalność klubu nie byłaby możliwa bez dofinansowania na utworzenie i funkcjonowanie klubu. Dzięki wsparciu w wysokości 923 100 zł Klub Seniora świadczy opiekę dla 40 osób potrzebujących wsparcia w codziennym funkcjonowaniu w wieku powyżej 60 lat z terenu gminy. W jego ramach realizowane są warsztaty, zajęcia prozdrowotne, edukacyjne i kulturalne. Nie są to jedyne działania skierowane do seniorów. Dzięki środkom pozyskanym w ramach naborów prowadzonych przez lokalną grupę działania Dolina Drwęcy udało się zrealizować warsztaty dla seniorów w 7 sołectwach: w Sokołowie, Ostrowitem, Gałczewku, Pustej Dąbrówce, Wrockach, Skępsku i Białkowie. W ramach projektów seniorzy mieli możliwość bezpłatnego uczestnictwa m.in. w warsztatach z psychologiem, z kosmetologiem, zajęciach rehabilitacyjno-ruchowych, warsztatach artystycznych, fotograficznych, kulinarnych, tanecznych oraz wyjazdach kulturalno-animacyjnych. Wartość każdego z tych projektów wyniosła 52 632 zł i była możliwa dzięki dofinansowaniu z RPO w wysokości 95%. Łącznie na projekty społeczne skierowane do seniorów pozyskano 350 tysięcy złotych. Gmina Golub-Dobrzyń duże środki przeznacza również na remonty i przebudowy dróg. W sierpniu ubiegłego roku do użytku oddano kolejne drogi. W ramach inwestycji zrealizowanej dzięki wsparciu z programu Rządowy Fundusz Polski Ład, program inwestycji strategicznych, przebudowano łącznie prawie 7 km dróg. Były to drogi w sołectwach Lisewo, Gałczewko, Wrocki, Cieszyny, Pusta Dąbrówka i Sokoli Góra. Również w tym roku duże środki, zarówno ze środków budżetu gminy, jak i zewnętrznych, zostaną przeznaczone na inwestycje w infrastrukturę drogową. Już wkrótce ruszy realizacja takich zadań jak rozbudowa zespołu szkolno-przedszkolnego w Ostrowitem, rozwój infrastruktury drogowej na terenie gminy wiejskiej Golub-Dobrzyń, Utworzenie sprawnej sieci komunikacyjnej poprzez modernizację dróg na terenie gminy wiejskiej Golub-Dobrzyń. Rozwój infrastruktury obszarów, w których funkcjonowały zlikwidowane PPGR w granicach gminy wiejskiej Golub-Dobrzyń. Budowa ścieżki edukacyjnej w Ostrowitem, budowa obiektów sportowych na terenie gminy Golub-Dobrzyń w miejscowościach Węgiersk i Wrocki, budowa placu zabaw wraz z siłownią zewnętrzną w Gałczewie, przebudowa świetlicy wiejskiej w Pustej Dąbrówce oraz kształtowanie przestrzeni publicznej w centrum miejscowości Cieszyny.